Moi kochani, Pan Bóg jest tym, który pokazuje, że wszystkie drzwi, drogi, okna są otwarte. Diabeł, szatan, tym się różni od Boga, że pokazuje nam zawsze, że nie ma żadnego wyjścia. Jesteś w sytuacji bez wyjścia. Już nic nie zrobisz. Poddaj się. Wpadnij w rozpacz. Jest tylko ciemno i czarno. To mówi diabeł. A Pan Bóg mówi ustami proroka Izajasza, że otwiera drogę przez morze, otwiera drogę przez pustynię. Daje nam bardzo dobrą radę, co robić, żeby zachować moc ducha i nadzieję. Nie wspominajcie wydarzeń minionych. Nie roztrząsajcie w myślach rzeczy dawnych. Oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Dlaczego jest takie groźne rozpamiętywanie wydarzeń minionych? Przecież mówi się, że warto się uczyć historii, warto wspominać miłe wydarzenia z dzieciństwa, jak to kiedyś było pięknie, jak ludzie byli lepsi niż teraz, jak świat był radośniejszy, nie było tyle zła. No właśnie. Jak będziemy roztrząsać wydarzenia minione, padniemy w rozpacz. Są ludzie, którzy tak uważają. Dzisiaj już nic mnie dobrego, dobrego nie spotka, nic mnie nie czeka, bo dobrze to już było. Jak była pandemia, przyjechali tacy pielęgniarze do domu księży emerytów i pytam, jak tam sytuacja? I wychodzi kosmita ubrany w tym białym kitlu, z maską taką, w ogóle nie było widać, kim jest, i mówi, księże, dobrze to już było. A nieprawda, bo pandemia minęła i żyjemy. Nie roztrząsajcie wydarzeń minionych. Skupcie się na teraźniejszości. Pan Bóg dokonuje rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Moi kochani, kiedy będziemy żyli samą przeszłością, wpadniemy w lęk. Kiedy będziemy żyli przyszłością, też wpadniemy w lęk. Pan Bóg chce, żebyśmy się skupili na tym, co pojawia się właśnie. Ja kiedyś miałem takie porównanie, taką myśl, żeby porównać nasze życie do aparatu kinowego, takiego projektora, jakie to kiedyś były w kinach. Jedna taka rolka z filmem, ona była najczęściej aluminiowa. Z tej rolki się film przewijał na drugą rolkę i przechodził przez projektor. Ta rolka, z której się film przewija, była w ciemności. To była przyszłość.
Ta rolka, która się nawija, to już jest przeszłość. Tu i tu jest ciemno. Więc tam nie wchodź, bo wejdziesz w ciemność. Jak będziesz się grzebał w przeszłości, albo będziesz się bał, co cię czeka w przyszłości, wejdziesz w ciemność. Jest jeden punkt na tej taśmie filmowej, przez który przenika pro-, promień projektora, światło. To jest ten punkt, który akurat jest rzucany na ekran. I stąd jest wrażenie ruchu, złudzenie ruchu, że przez jedną klatkę tego filmu przechodzi snop światła, bardzo mocny, i ten snop sprawia, że obraz rzucany jest na ekran i my oglądamy piękny film. Czyli w tym momencie ta jedna klateczka jest rozświetlana przez światło projektora. W naszym życiu jest podobnie. Prze-, przyszłość jeszcze nie istnieje. Tam jeszcze jest ciemność. Przeszłość już jest za nami. Zostaw ją. Oddaj ją miłosierdziu Boga. A tu i teraz pojawia się rzecz nowa, działanie światła łaski Bożej. Moi kochani, popatrzcie, w tym momencie Pan Bóg mi daje światło, żebym powiedział dobrze to kazanie. Gdybym teraz myślał, co będzie na kolację, albo co jutro zrobię, to bym popełnił błąd. Wam Pan Bóg daje światło, żebyście wysłuchali tego kazania w tej sekundzie, w tej minucie. Jak ktoś jest już przy niedzielnym obiedzie, albo że zapomniał kupić marchewkę i nie, nie ma co włożyć do rosołu, no to ominie go teraźniejszość. A tutaj działa Pan Bóg w moim i w twoim życiu. Właśnie Pan Bóg pokazuje swoim, rzuca światło na teraźniejszość. Pokazuje, idź dalej, żyj i nie bój się. Nie rozpamiętuj tego, co było, nie bój się tego, co będzie. Wystarczy ci łaski mojej. Byłem kiedyś na filmie o tych harcerzach szarych szeregów. Młodzi ludzie, siedemnastoletni, torturowani przez gestapo, bici. I wychodzę z tego filmu i myślę sobie, gdyby mnie tak aresztowali, jeszcze nie wiadomo, co nas czeka, oby to nie nastąpiło, ale gdyby mnie zmuszano do zdrady przyjaciół, do wyjawienia jakichś tajemnic, to jak ci młodzi ludzie, oni byli no, zbici, wyniszczeni i nie poddali się. A pytanie ja, trochę ząb zaboli, trochę zimna pod prysznicem, już człowiek cały się trzęsie, co by było w takiej sytuacji? Czy bym dał radę? I potem taka myśl, że Pan Bóg daje zawsze łaskę na daną chwilę. Nie bój się, jak przyjdzie w twoim życiu jakaś próba, to Pan Bóg da łaskę. Nie ma sytuacji bez wyjścia.
Moi kochani, rzeczywiście my nie jesteśmy w stanie pokierować przyszłością. Ona od nas nie zależy. Nie wiemy, co nas czeka. Ale jedno jest pewne, że jeśli Pan Bóg rozświetli nasze życie swoją łaską, swoim światłem, to nawet ze zła potrafi wyciągać dobro. Taki przykład. W parafii, gdzie pracowałem, działało hospicjum świętej siostry Faustyny. Było spotkanie rodzin hospicyjnych, takie opłatkowe. Naprzeciwko mnie siedzi wdowa, już mąż zmarł i syn tego pana, który był pacjentem hospicjum i też już właśnie no, ten zmarł ojciec i mąż. No i tak z nimi rozmawiam, staram się ich jakoś tak pocieszyć. I, a ten syn mi przerywa, mówi, proszę księdza, zaraz księdzu opowiem, jak to było w naszej rodzinie. Tata żył właściwie swoim życiem. On był jedną nogą już poza małżeństwem, poza rodziną. Myśmy nie czuli, że mamy ojca. Nagle przyszła ta choroba, diagnoza już była za późna, nie dało się tacie pomóc. Zaprosiliśmy do pomocy hospicjum, wolontariusze przyszli, pomogli nam to przeżyć, ale niech, niech sobie ksiądz wyobrazi, że tata w tej chorobie niesamowicie się na nas otworzył. I mówi, teraz dopiero widzę, co to znaczy mieć żonę, dzieci. Jesteście ze mną, nie jestem sam. Proszę księdza, to były długie rozmowy przy łóżku taty. Takie przedłużone rekolekcje dla całej rodziny. Tata zrobił rachunek sumienia z całego życia. Ile rozmów. Jak zbliżyliśmy się do ciebie, do siebie i wiem, że miałem ojca. Wiem, że teraz tata odszedł, ale mam poczucie, że miałem tatę. Pytanie, czy gdyby ta choroba się nie zjawiła, czy doszłoby do tego, czy ojciec by nie odszedł od nas i tak by już zostało do końca życia. I teraz popatrzmy, choroba jest czymś złym. Bezspornie. Cierpienie, choroby weszły na świat razem z grzechem. Ale Pan Bóg wszedł, to cierpienie rozświetlił światłem swojej łaski i przeprowadził tą rodzinę szczęśliwie przez ten czas choroby. Tak działa Pan Bóg, że On nie jest w stanie zmieniać rzeczywistości, nie może nawet, nie chce, ale wejdzie w tą sytuację, którą mamy ze swoją łaską. Czasami odmieni jakiś, jakiś bieg zdarzeń, ale nie zawsze.
Ja, niektórzy się buntują, dlaczego Pan Bóg nie zadziałał. No, popatrzmy, prosta sytuacja, taka moim zdaniem bardzo przekonująca. Jest miejscowość wczasowa, letniskowa, w górach. Od dłuższego czasu nie pada deszcz. No, górale się modlą, Panie Boże, ześlij deszcz, bo chcemy przynajmniej coś uhodować, żeby przynajmniej jakieś warzywa były, żeby coś urosło w ogródku, bo, bo, bo nic z tego nie będzie. A tam są wczasowicze. I w tym samym czasie modlą się, Panie Boże, daj, żeby świeciło słoneczko, bo chcemy chodzić po górach. Spraw, żeby nie było deszczu. Kogo Pan Bóg ma wysłuchać? Co ma zrobić? Więc Pan Bóg działa tak, że błogosławi i wchodzi ze, bardzo często ze swoją łaską w sytuacje, które przeżywamy i wyprowadza dobro nawet ze zła. Diabeł nam pokaże, że nie ma wyjścia. Jest ciemno, choroba, wyrzucono cię z pracy, niepowodzenia w rodzinie. Zaszczuje nas takimi myślami. A Pan Bóg pokazuje, popatrz, jest takie wyjście, takie, takie, zaufaj mi. Tak działa Pan Bóg. Zawsze znajdzie wyjście. I to nie tak jak w tym kawale z Chuckiem Norrisem. Jest Chuck Norris, bohater filmów sensacyjnych, takich yy, zawsze wychodzi z każdej sytuacji cało, cała seria kawałów, więc Chuck Norris otoczony przez policję. Policja mówi, nie ma żadnych szans. Wszystkie wyjścia są obstawione policją. I co zrobił Chuck Norris? Wyszedł wejściem. Nie tak działa Pan Bóg. On zawsze znajduje prawdziwe wyjście. Moi kochani, będziemy przeżywali poświęcenie krzyża misyjnego. To już jest koniec tych naszych misji. Taka sytuacja, bardzo piękna historia, właśnie ona jest związana z krzyżem. Karol Antoniewicz, to był taki szlachcic, on żył w dziewiętnastym wieku, właściciel wielu majątków na, na wschodzie Polski, tam na Wileńszczyźnie. Bardzo bogaty człowiek, hrabiowska rodzina. Poznał hrabiankę Zofię Nikorowiczową, założyli szczęśliwą rodzinę i wkrótce Pan Bóg obdarzył ich potomstwem, mieli pięcioro dzieci. Żyć, a nie umierać. Majątek, młodzi ludzie, dzieci, piękne posiadłości, zamek. I nagle przyszła jakaś choroba, epidemia i jedno z tych dzieci zachorowało i zmarło. Bardzo to przeżyli. Potem kolejne dziecko choruje i Jakoś no, też to zaakceptowali. Jak trzecie dziecko zachorowało i zmarło, było im już bardzo ciężko. Zachorowało również czwarte i piąte dziecko. I pochowali pięcioro dzieci. Ale byli jeszcze młodzi na tyle, że mogli mieć jeszcze dzieci, więc tym się pocieszali, aż tu nagle zachorowała Zofia, żona tego Karola. I on robił co mógł. Wezwał lekarza z dalekiego Wiednia. Przy, przy, przyjechał lekarz, zbadał i tylko bezradnie rozłożył ręce, pokazał, że nic tu się nie da zrobić. I Karol musiał patrzeć na cierpienie i potem śmierć swojej żony. Stracił całą najbliższą rodzinę. Nie mógł tego przeżyć. Nie tak miało być. I wpadł w taką rozpacz, że zaczął zaniedbywać samego siebie. Podobno zamienił się w takiego chodzącego upiora, nieogolony, brudny. Zaczął zaniedbywać wszystkie majątki. Ci pracownicy, którzy tam u niego pracowali, wykorzystywali, że gospodarz jest nieobecny, że pije, że się zaniedbuje, więc zaczęli rozgrabiać cały majątek. I skończyłoby się to tragicznie dla niego i na tym by się mogła skończyć ta historia, ale w miejscowości, w jednej z tych głównych wiosek, którymi władał, odbywały się misje święte. A wtedy był taki zwyczaj, że dziedzic, właściciel majątku nie mógł nie uczestniczyć w misjach. Przynajmniej raz na dziesięć lat musiał iść, bo inaczej by stracił zupełnie już jaki, jakikolwiek szacunek i to byłaby taka śmierć społeczna. Więc jako tako się ogarnął, poszedł do kościoła na tę misję i tak się złożyło, że jezuita, który prowadził misję, mówił o krzyżu, o tym, jak działa Pan Bóg, jak działa Jego łaska. I ta nauka o krzyżu jakoś dotarła do jego serca. Kiedy wrócił z kościoła, zaczął nad tym wszystkim myśleć. Potem zaczął dbać o siebie, ogolił się, doprowadził się do porządku, zaczął się modlić. Gdzieś tam ta nauka misyjna skruszyła coś w jego sercu. Mało tego, majątki znowu zaczęły się rozwijać, ale on już myślał o czym innym. Dla niego celem stał się Pan Bóg. I proszę sobie wyobrazić, że Karol Antoniewicz rozpoznaje powołanie do życia zakonnego. Porzuca majątek, ofiaruje go rodzinie, zostaje jezuitą. I zasłynął głównie jako twórca wierszy i pieśni religijnych. Jest wspaniałym kaznodzieją. Kiedy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku zaczęła płonąć zabudowa drewniana w Krakowie, ludzie potracili domy, on swoimi kazaniami dodawał im otuchy, mówiąc, że on też wszystkich stracił i da się żyć, że można zacząć życie od nowa i uchronił tych ludzi od rozpaczy. Ale przede wszystkim my go znamy i przeszedł do historii jako twórca tych pieśni religijnych, bo najbardziej znane polskie pieśni religijne wyszły spod jego pióra. Chwalcie łąki umajone, to właśnie napisał Karol Antoniewicz. Biedny, kto ciebie nie zna odpowicia, pieśń maryjna. O Maryjo, przyjm w ofierze. Ale przede wszystkim napisał pieśń W krzyżu cierpienie. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. I moi kochani, kiedy będziemy śpiewać pieśń W krzyżu cierpienie, to zawsze sobie przypomnijmy, że jej autorem jest człowiek, który stracił całą rodzinę, żonę, dzieci i był na dnie. I w krzyżu Chrystusa znalazł siłę, żeby powstać. Że to nie jest piosenka, którą poeta napisał przy jakimś stoliku, do, dobierając rymy, tylko to jest świadectwo życia człowieka, który dzięki krzyżowi Jezusa Chrystusa po takim cierpieniu mógł dalej żyć. W krzyżu ochłoda, w krzyżu osłoda dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie. Jakie to są piękne słowa. Moi kochani, myśmy odgadnęli krzyż, bo tu jesteśmy. Dzięki temu, że tyle razy Pan Bóg nam pomagał, to zawsze mówię, że jeżeli ktoś do kościoła przychodzi przez wiele lat, to znaczy doświadczył działania łaski Bożej. Moi kochani, dzisiaj w Ewangelii jest niesamowita rzecz. Kobieta grzeszyła, jawno grzesznica, cudzołożnica. Przyłapana na cudzołóstwie. Ci faryzeusze nie mieli wobec niej dobrych planów. Po prostu chcieli Pana Jezusa pokonać w dyskusji, użyli tej kobiety jako narzędzia, jako rzecz. Pewnie ją ciągnęli za ręce, za włosy. Dla nich była nikim. I postawili, no straszna sytuacja. I ona wie, że za chwilę będzie ukamienowana, bo za to grozi śmierć przez ukamienowanie. Straszna śmierć pod gradem kamieni, niesamowicie bolesna. I ona wie, co ją czeka.
I ci faryzeusze mieli najgorsze plany, ale stanął Jezus. W tą sytuację wchodzi Jezus. I co się dzieje? On to przeradza w szansę. Gdyby ci faryzeusze jej nie wyrwali, nie przytaszczyli siłą do Jezusa, ona by dalej grzeszyła. Pan Bóg posłużył się tymi niecnymi ludźmi, wcale ich nie chwaląc za to, ale wszedł w tą sytuację swoją obecnością i ona mogła usłyszeć najpiękniejsze słowa. Niewiasto, nikt cię nie potępił i ja ciebie nie potępiam. Z ust samego Boga usłyszała, że Bóg jej nie potępia. Czy faryzeusze zrobili dobrze, ciągnąc ją do Jezusa, używając jako argument w dyskusji, a potem chcieli ją kamienować? Nie. Postąpili z nienawiści, źle, grzesznie. Ale Pan Bóg wszedł w tą sytuację, On potrafi pisać prostymi liniami po krzywych liniach naszego życia. I wykorzystał tą intrygę faryzeuszów, żeby pomóc tej kobiecie. Tak działa Jezus. On zawsze pokazuje, że jest wyjście w najgorszej sytuacji. I nie ma takiej sytuacji, gdzie by łaska Boża nam nie pokazała, że jest wyjście. Nie rozpamiętujcie wydarzeń minionych. Nie roztrząsajcie rzeczy dawnych. Oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Jaka to jest rzecz w naszym życiu, tego nie wiemy. Pan Bóg zawsze działa przez niespodzianki najczęściej. Więc trzeba się otworzyć na Boże działanie w przyszłości. Pan Bóg wie, co robi. Moi kochani, kiedy człowiek zaprosi do swego życia Jezusa, on z najgorszej tragedii swoimi sposobami potrafi wyprowadzić dobro. Nieraz to będzie trudne na początku, ale kiedy człowiek się nie załamie, nie zamknie się na Pana Boga, to doświadczy Jego działania. Bo zawsze ostatnie słowo należy do Jezusa. Będziemy jutro święcić ten krzyż misyjny. Mówimy dziś o cierpieniu. Kiedyś, bo też prowadzę takie programy kulinarne w tej, na w internecie, na tym kanale Szklanka Dobrej Rozmowy, ale to gotowanie zawsze połączone jest z jakąś nauką. To po to, bo wiadomo, że takich katolickich audycji szukają tylko ludzie wierzący. Jak dotrzeć do tych, którzy by nigdy nie weszli na kanał ewangelizacyjny? To trzeba dać przepis na rybę, na ciasto bez cukru, na chleb z takimi nasionami. Ktoś szuka przepisu, a tu ksiądz i zawsze coś usłyszy. I gdzieś tam słyszałem takie opowiadanie, właśnie była młoda dziewczyna, załamana, bo chłopak ją rzucił. No i mówi: mamo, mi się nie chce żyć. Mama mówi: chodź do kuchni, zrobię ci taką kuchenną lekcję o cierpieniu. Mama wzięła, zagotowała wodę, wrzuciła marchewkę. Marchewka się gotowała, była bardzo miękka, dalej się gotuje i się kompletnie rozgotowała. Mama mówi: widzisz, tak cierpią niektórzy ludzie. Cierpienie ich całkowicie rozkłada. Potem wzięła jajko, włożyła do wody, jajko się gotuje na miękko, potem na twardo. Niektórzy w cierpieniu stają się twardzi jak głaz. Serce zamienia się w kamień. Po prostu nie, nie radzą sobie z tym, zamykają się całkowicie na wszystkich. Potem mama wzięła kawę, włożyła kawę do garka, zaczęła ją gotować. Nagle w kuchni rozległ się taki piękny zapach kawy. I mama mówi: popatrz, kawa im dłużej się ją parzy, tym jest silniejsza, tym daje piękniejszy zapach. Tak cierpi człowiek, który łączy się z Jezusem, który zaprasza do swego życia Pana Boga. Nie tylko sam staje się mocniejszy, ale ta kawa za chwilę, kiedy ją wypijemy, i nas pokrzepi. I taki człowiek nawet w cierpieniu potrafi jeszcze innych umacniać. To jest tajemnica cierpienia, kiedy łączymy je z Jezusem. Moi kochani, rzeczywiście popatrzcie, ci, którzy żyli wiarą, nasi przodkowie, dziadkowie, pradziadkowie, byli silni. Wiadomo, że zdarzały się depresje, zdarzały się załamania, ale dzisiaj mamy plagę tego. Czegoś brakuje człowiekowi. Wiadomo, że kiedy już się pojawi choroba, trzeba ją leczyć farmakologicznie i iść do terapeuty, to jest jasne. Ale gdzieś to pokolenie młodych ludzi słusznie nazwano pokoleniem płatków śniegu. Bo najmniejsze niepowodzenie życiowe już wytrąca z równowagi. Już nie są w stanie żyć dalej. Brakuje fundamentu, brakuje oparcia w Panu Bogu. Jeżeli dzisiaj się dalej będzie walczyć z wiarą, z Kościołem, z, z tym wsparciem duchowym człowieka, to nie będzie już pokolenia płatków śniegu, tylko totalnie jak ta marchewka w garku, wszyscy będziemy na łopatkach. Więc nie dopuśćmy do tego, odnajdźmy siłę w Jezusie Chrystusie i razem z tym poetą, ojcem jezuitą Karolem Antoniewiczem jeszcze raz powtórzmy: w krzyżu ochłoda, w krzyżu osłoda dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. To nie są puste słowa. Myślę, że nasze życie też jest tego jakimś potwierdzeniem.